Co nowego w Marvel Studios? A może powinienem powiedzieć, co starego w Marvel Studios, biorąc pod uwagę to, że spóźniliśmy się z tym materiałem o 4 miesiące. Ale kto by się przejmował? Witam was wszystkich bardzo serdecznie na naszym kanale. Dziś omówimy parę kwestii związanych z kinowym uniwersum Marvela. Zaczynajmy. Jako pierwszy temat na tapetę wezmę serial pod tytułem WandaVision. Produkcja zadebiutowała całkiem niedawno, bo 15 stycznia w tym roku. Akcja serialu ma dziać się po wydarzeniach z Avengers Koniec Gry. Co tym bardziej przyprawia mnie o mętlik w głowie, biorąc pod uwagę zwiastuny tej produkcji. W nich obserwujemy bardzo duże przeskoki czasowe, na przykład od 1980 do 1990, to aż 10 lat. Jak na razie nie mam pojęcia, jakie to ma znaczenie w kontekście dla fabuły, ponieważ w ogóle nie oglądałem tego serialu ani żadnych fragmentów. Myślę jednak, że ta produkcja to idealny moment na wprowadzenie tak zwanych multiversów, powszechnych w świecie Marvela. Działania multiversów mogliśmy zaobserwować w filmie animowanym autorstwa Sony, opowiadających o przygodach Milesa Moralesa. I swoją drogą naprawdę polecam ten film. Wszelkie recenzje były w większości pozytywne, dlatego nie obawiam się o fabułę serialu. A skoro przy serialach jesteśmy, to przejdźmy do dwóch kolejnych, jakimi są Loki oraz Falcon i Zimowy Żołnierz. Może zacznijmy od Lokiego. Produkcja ma ujrzeć światło dzienne w maju 2021 roku. Co ciekawe, serial nie będzie opowiadać nam o dobrze nam znanym Lokim, zabitym przez Thanosa, a o tym z innej linii czasowej będącym złodziejem Tesseractu. Według pierwszych doniesień Bóg podstępu zostaje porwany przez pewną organizację i podróżuje w czasie, zmieniając bieg historii w jego własnym świecie. Serial zapowiada się naprawdę dobrze i oczekuję go najbardziej z całej trójki. A wy dajcie znać w komentarzach. Przejdźmy więc do ostatniego serialu omawianego w dzisiejszym filmie. Mowa tu oczywiście o Falcon and Winter Soldier z premierą datowaną na 19 marca 2021 roku. Tytułowi bohaterowie łączą siły, aby zmierzyć się z tajną grupą o nazwie Flag Smashers. Co ciekawe, w serialu bardzo ważną rolę ma odegrać Zeno, człowiek odpowiedzialny za zamieszanie w filmie Wojna Bohaterów. Liczę na ciekawe sceny akcji i dozę niezgorszego humoru. Teraz odejdźmy na chwilę od seriali, a skupmy się na produkcjach pełnometrażowych. Przejdźmy do kulminacyjnego tematu tego odcinka, a mianowicie znamy postanowienie Marvel Studios w sprawie filmu o Czarnej Wdowie. Tak jest, dobrze usłyszeliście. Jak wszyscy wiemy bądź nie, Disney uwielbia pieniążki, jednak frustracja fanów wzięła górę nad potencjalnym obniżeniem przychodów. Film ma zostać wydany jednocześnie w kinach, jak i serwisach streamingowych, a koszt obejrzenia będzie wynosić prawdopodobnie $30.
Dość sporo, czyż nie? No nie do końca. Jest to standardowa cena przy takiego typu przypadkach, jakim jest chociażby najnowsza Wonder Woman ze stajni DC, która lekko mówiąc rozczarowała fanów na całym świecie. Podobne rozwiązanie Disney zaserwuje przy okazji premiery Eternals. Czarna Wdowa pojawi się w maju 2021 roku, a Eternals pomiędzy październikiem a listopadem. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Jeśli Wam się spodobał, możecie zostawić ocenę, suba i komentarz. Do zobaczenia w kolejnych tego typu materiałach. Siema.